Hop. Hop. Okej. Siemanko, z tej strony Siwy Trener, a to kolejny odcinek Eksperta w Ringu. Dziś moim gościem jest Krzysztof Chudecki. Witam Cię, Krzysztofie, bardzo się cieszę, że w ogóle nas tutaj odwiedziłeś. Jak Ci podoba nasza salka?
Dziękuję bardzo. Sala super. Pięknie, klimat jest, dobra energia.
Elegancko, elegancko.
Gratuluję.
Słuchaj, zaczynamy z wysokiego C. E, już niedługo wracasz na ring, będziesz bił się z swoim przyjacielem. Opowiedz mi o tym, bo mega się tym jaram.
Tak jest. Będę się bił, to jest moje marzenie, z moim idolem Mariuszem Biskupskim. Jak ja miałem czternaście lat, on miał osiemnaście, widziałem, jak on łamał szczęki, jak zdobywał Mistrzostwo Polski, jak wygrywał w lidze, był pierwszym zawodowym mistrzem Polski. Zawsze chciałem mieć jego plakat i teraz mam. I teraz jeszcze będziemy razem walczyć, ale walczymy. Mariusz skończył karierę, ale walczymy w szczytnym celu, bo jest to gala związana z drużyną Szpiku, czyli będą licytacje dla chorych dzieci z białaczką, więc szczytny cel. Mam trzydzieści dziewięć lat, czuję się najlepiej w swoim życiu, jestem szczęśliwy, mam formę, mogę walczyć.
Mega, mega, super inicjatywa. Jesteś, jesteś organizatorem w ogóle tej całej imprezy. Opowiedz, jak idą przygotowania, czy wszystko jest dopięte?
No, zawsze jak w każdej, jak organizuje się galę lub cokolwiek, do tego trzeba się przygotowywać jeszcze pod tą galę. Jest sporo problemów, sporo pracy, ale daję radę. Lubię cały czas bieg wydarzeń. Jak cały czas coś jest w ruchu, mam takie A D H D, który przyjął też mój syn, ale <laughs> o tym później, ale daję radę.
Kto jak nie ty. Jedziemy dalej. Hop. Elegancko.
Lecę.
Okej, okay, Krzysiu, opowiedz mi, jak zaczęła się twoja przygoda z boksem?
Moja przygoda zaczęła się nie, całkiem niedaleko, bo w Żabnie w wieku trzynastu lat, trzynastu lat, ważąc czterdzieści osiem kilo, poszedłem do, z moimi kolegami do Warty Śrem na pierwsze zajęcia boksu. Miałem trzynaście lat, trener pyta się mnie, którą ręką się podcierasz? Ja mówię, patrzę, co on do mnie mówi, mówię, lewą. To jesteś mańkut. No, ale wcale nie byłem mańkutem, pisałem prawą, ale <laughs> kamieniami rzucałem lewą. Prawą nogą kopałem, więc taki jestem oszukany mańkut.
W poniedziałek dał mi, pokazał mi, jak wyglądają podstawy boksu, pozycja bokserska. W środę dał mi skakankę na drugim treningu i rękawice na worek. W piątek przyjeżdżam, daje mi tak szczękę taką po wszystkich, bo to były takie czasy, że była jedna uniwersalna szczęka.
Co ty gadasz?
Spodenki, białą koszulkę. Jutro ósma rano na dworcu w, w Śremie jedziemy do Poznania na zawody. Jedziesz? Ja mówię, ja? Jak?
Co ty gadasz?
Pojechałem na, na Promienistą do Poznania na Olimpię, na pierwszy krok bokserski. Boksowałem tak i wygrałem w drugiej rundzie. I tak zaczęła się moja przygoda z boksem, która trwa do dzisiaj już dwadzieścia siedem lat.
Mega, mega, nie? Teraz powiem ci, ci młodzi, nie?
Tak.
Teraz jak, jak, jak to słyszą, to podejrzewam, że oni, wiesz, nie?
Nie.
Nie wiedzą, co jest grane, nie?
Nie wiedziałem nogi, teraz pamiętam dzisiaj, tak mi się trzęsły nogi, tak wychodziłem, pięćdziesiąt jeden kilo, niecałe. I tylko pamiętam, że zamykałem oczy, tylko jednak tak wskakiwałem. Tamten się nadziewał, aż mu krew poleciała z nosa, wygrałem. No.
Okej, pierwsza walka wygrana przed czasem, mega, podejrzewam, że...
Tak.
Znaczy, wiem, jakie to jest uczucie, bo też pierwszą walkę przegrałem przed czasem, ale powiedz mi, dobra, co było dalej?
No.
Jakie sukcesy? Opowiadaj.
No potem dalej, dalej przyszedłem uczyć się boksu. Moim pierwszym trenerem był Florian Łuszczewski, świętej pamięci, nie żyje. No i dalej były często soboty bokserskie. Dużo było bardzo klubów tutaj w Wielkopolsce, było organizowane w Poznaniu na Promienistej, na Olimpii. Soboty bokserskie praktycznie co tydzień. I co tydzień walczyłem. Drugą walkę przegrałem, potem wygrywałem, wygrywałem, przegrywałem, aż zdobyłem w wieku czternastu lat wicemistrza juniorów w Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w boksie w Gnieźnie. I potem wygrywałem dalej tutaj w ogólnopolskich zawodach. Byłem w makroregionie, kadrze makroregionu północno-zachodniego, czyli Szczecin, tam jeździliśmy na Puchar Ziem Nadbałtyckich, jeździłem na jakieś zagraniczne, w kadrze Wielkopolski, ale jeszcze tak nie czułem tego boksu, takiego, że byłem strasznie niewygodnym zawodnikiem, ale nie potrafiłem zadać prawego prostego. Tak, po, porządnego, poprawnego, prawego prostego. Iż to było takie pogmatwane. Dopiero w wieku siedemnastu lat ze Śremu zauważył mnie Zdzisław Nowak, magister Zdzisław Nowak, mój drugi ojciec, który zabrał mnie, właśnie wtedy widziałem Mariusza Biskupskiego, wszystkich tych, tych zawodników. Zabrał mnie, bo tworzył ligę bokserską z młodych zawodników, zabrał mnie do siebie, do klubu, do Poznania. I tam nauczyłem się boksować już tak porządnie. Od razu pod jego okiem zdobyłem mistrza Polski młodzieżowego i najlepszego zawodnika mistrzostw, gdzie powygrywałem z wszystkimi, z którymi przegrywałem, z kadrowiczami Polski i dwa tygodnie w wieku osiemnastu lat, czyli dwa tygodnie po tym były Mistrzostwa Polski seniorów, na które pojechałem i zdobyłem wicemistrza Polski seniorów.
Jako taki...
Tym, jako, jako taki czarny koń, nikt o mnie nie wiedział, nikt nie słyszał, powygrywałem z kadrowiczami, z ludźmi, którzy byli w kadrze Polski, którzy jeździli na, na międzynarodowe turnieje, którzy mieli setki walk.
Nagle znikąd się znalazłem, mnie zauważył mnie trener kadry i od razu też trafiłem do, do kadry Polski. No i tak się moja przygoda zaczęła w Poznaniu, w P K B Poznań. Potem w, w lidze w każdą walkę przegrywaliśmy prawie każdy, każdy, każdy mecz, bo byliśmy młodym jakimś narybkiem.
Mhm.
Wszyscy się z nas śmiali, że co jedziemy, to dostajemy do zera. Ale to się tak się działo tylko przez rok. Potem już biliśmy wszystkich. Byliśmy mistrzami Polski chyba z osiem razy pod rząd z ligowymi, drużynowymi mistrzami Polski.
Super. Może powiedz od razu o, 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 o tej lidze bokserskiej, jak to wyglądało, bo teraz tego nie ma. Jak to w ogóle, jak te zawody wyglądały?
Było, były, każdy, każde miasto miało swój zespół. Składał się z dziesięciu zawodników od wagi muszej do wagi ciężkiej, czyli dziesięciu zawodników w każdej wadze. Było kilka klubów na Śląsku, bo były kopalnie, były Bytom, Jaworzno, Jastrzębie, Zabrze, było Białystok, był Wrocław, no było z dwadzieścia drużyn. I co tydzień spotykały, było losowanie, co tydzień się drużyny spotykały i między sobą były potyczki. Raz w jednym mieście, raz w drugim mieście. I z tego liczyły się punkty, kto jest i wtedy wy, wy, na koniec były rozgrywki, podliczanie punktów i wyłanianie mistrza Polski drużynowego.
Coś takiego jak liga w piłkę nożną, nie?
Tak jak liga piłkarska, albo drabinka, wszystko, wszystko się, się, się składało. Wygrywali, wy, ci, co wygrywali, wygrywali, byli noszeni na rękach, ci, co przegrywali, było ciężko. Potem spadali do drugiej ligi. No i to trwało kilka lat, no ale kopalnie upadały, kluby się wystrzeliwały z pieniędzy. No i coraz mniej było tego boksu. Wtedy można było się rozwijać. Wtedy ten boks tak istniał. Było, były pokazywane w telewizji, było to w gazetach, a teraz nie ma niczego. Nie, nie ma tej ligi, nie ma, nie ma gdzie startować. I mam, ja mam ponad trzysta walk stoczonych, więc narąbałem prawie co tydzień. Miałem, miałem walki. Więc to, to była, była perspektywa, że można się było rozwijać.
Okej, jedziemy dalej. Mega, mega, naprawdę mega, mega się słucha o tych twoich osiągnięciach, o tym, jak to wyglądało kiedyś. Powiedz mi takie twoje największe osiągnięcie w amatorskim boksie?
W amatorskim boksie byłem sześć razy wicemistrzem Polski seniorów. Nigdy nie mogłem dociągnąć do mistrza, do końca, do, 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 do Nie, to, to, to było trzy, trzy razy, bo boksowałem z jednym, chociaż y, trzy razy czuję, czułem się oszukany.
A to był jeden taki przeciwnik, z którym nie mogłeś sobie poradzić?
Przegrywałem tam jednym punktem. Jednym punktem, góra dwoma przegrywałem. Ale byłem, byłem dwa razy mistrzem Polski młodzieżowej, ale sześć razy byłem wicemistrzem Polski seniorów. Taki już mój los i już tego nie zmienię.
Okej, po, po zakończeniu e, kariery amatorskiej, boks zawodowy, jak to u ciebie wyglądało?
Trochę odpocząłem. E, Potem namawiali mnie Tomek Babiloński, żebym przeszedł na zawodowstwo, więc poszedłem na zawodowstwo, no ale wiązało się to też z Nakładem pieniędzy, gdzie tych pieniędzy nie dostawałem od nikogo, musiałem trenować sam, gdzie się nie, musiałem mieć swojego trenera, gdzie nie miałem. I takie to było rozmienianie się trochę dla mnie na, na, na drobne, mogłem iść w inną stronę, właśnie szybciej w tą trenerkę. No i stoczyłem sześć walk, z czego pięć wygrałem, jeden remis, kompletny remis, który nie wiem skąd. Boksowałem tutaj z moim kolegą zresztą z Kalisza, gdzie rozwalony był na maksa, a, a nie, nie wiem, nie powinien, dla moim zdaniem, nie powinien.
Czyli co? Czyli rekord masz pięć.
Pięć i jeden remis. No i tak za, i zakończyłem tą karierę moją zawodową, bokserską, e, bo no, miałem mieć dwie walki w roku, to z tego ani nie wyżyję, a urodził się mój syn, więc mówię, muszę wziąć się za coś innego.
Dokładnie, tak jest.
No.
Tak jest. Niestety, w ogóle yy,
Za to teraz mogę wrócić.
wrócić, to wrócisz.
Teraz już mam to, że mogę wrócić. No, stać mnie na to, żebym wrócił, mam, mam czas na przygotowania, mam już spokój w głowie, że nie muszę martwić się o jutro, mogę spokojnie się zacząć.
Tak. To jest, to jest olbrzymi problem, nie?
I to, to jest tak.
Mnóstwo, mnóstwo zmarnowanych talentów, tutaj choćby w Wielkopolsce, tylko przez to, że właśnie proza życia ich dopadła, że wiesz, chcieli trenować, ale z dyplomu, z medalu zupy nie ugotujesz.
Mhm.
Pojawiają się...
W sportach, w sportach walki jest bardzo ważne szczęście. Szczęście i dobrzy partnerzy do współpracy. Bardzo dobry musi być dobry promotor, który nie widzi w tobie tylko biznesu, przecież to rzadko się zdarza, ale tacy są. E, musisz mieć szczęście do trenera, do ludzi i, do, do, i, i talent. I tylko ciężka praca i to. To te wszystkie, dlatego są tak jak ten Mayweather, jest garstka tych, tych najlepszych na świecie, którzy, którzy to mają. To, to, to przez to się nie, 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 nie przeciśniesz, nie? Bez, bez wsparcia innych osób, żeby zapewnić tobie spokój, tylko że trenujesz, bo jeżeli trenujesz i pracujesz, to, to już nie jest to samo, bo masz w głowie coś innego.
Dokładnie.
Musisz też na te trzy miesiące, co najmniej przed walką zawodową, odciąć się od rodziny, nie mieć problemów, że żona dzwoni, że dziecko do szkoły, że tu nie ma na chleb. Nie. Już czysto pracować. Ja wiem, że to, to jest ciężko, jak jesteś jeszcze młodym człowiekiem, ale jak już walczysz o duże, duże trofea, to niestety trzeba postawić wszystko na jednej, na jednej szali.
Dokładnie. A powiedz mi, co w ogóle teraz sądzisz o kondycji polskiego boksu? Jak, jak ją oceniasz?
Jest sporo rozwijających się fajnych chłopaków, ale jeszcze więcej jest dziewczyn, które teraz przejęły cały ten bokserski świat, bo wygrywają wszystko. Dylak, chłopak, który jest trenerem kadry, który jest tutaj niedaleko z Gostynia, bardzo dobrą robi robotę.
Z Gostynia, z Gostynia.
Mariusz Koperski, fajny mój przyjaciel z ligi, z ligi, z którym razem też walczyliśmy, zdobyliśmy Mistrzostwo Polski, byliśmy w kadrze polskiej, robi też bardzo dobrą robotę w Szamotułach. Jest sporo osób takich, którzy wierzą w ten boks dalej. I to się dzieje, no ale działacze, nie, nie, nie mam pojęcia. No ja staram się, staram się od tego odciąć, bo no, zająłem się bardziej komercyjnym, komercyjnym prowadzeniem treningów bokserskich.
Jednak, tak, zaraz o tym porozmawiamy.
Tak.
Chodzi mi o to, jak twoim zdaniem teraz polski boks wygląda na tle reszty świata?
<laughs> Nie, nie, nie umiem ci nic na ten, na ten temat powiedzieć. No, no, nie mamy medali, no, czyli słabo. Więcej nie mam nic do dodania.
Jedziemy dalej. Trzy, raz, dwa, trzy. Okej. Tak jak mówiłeś, teraz zająłeś się trenerką. Mówisz, że poszedłeś trochę w boks komercyjny, co moim zdaniem jest bardzo dobre. Opowiedz o Akademii Krzysztofa Chudeckiego.
Więc Akademia Boksu Krzysztof Chudecki powstała sześć lat temu. Zacząłem, zaczynałem w klubie Fitness Step One, czyli boks dla, dla ludzi trenujących fitness, czyli bezawaryjny, rekreacyjny. No, ale, ale boks jest bardzo dobrym sportem na zdobycie pewności siebie, na zgubienie wagi, na, na zdobycie też szacunku w, dla ludzi, nie?
Dokładnie.
Wobec ludzi, samego siebie i wobec ludzi. Boks jest bardzo dobrym sportem do tego. Myślę, że dziś czytałem, że boks jest jednym z najtrudniejszych sportów. Wędkarstwo jest na sześćdziesiątym, boks jest <laughs> pierwsze, drugie miejsce. I sporty walki ogólnie. No i tam zacząłem. No ale miałem plan otworzyć swój klub, nie, nie, nie być gdzieś tam podwykonawcą, wynajmować gdzieś jakieś y, miejscówki. I moja współpraca rozwijała się dobrze z tym fabrykami formy, Benefitem. Otworzyłem kilka swoich lokalizacji, zatrudniłem kilku fajnych trenerów, którzy prowadzą cały czas zajęcia, są od poniedziałku do piątku w pięciu miejscach w Poznaniu, w fabrykach formy i w Step One. A sam otworzyłem sobie taką małą, małe studio w Swarzędzu, w którym siedzę od rana do wieczora. Sprawia mi to ogromną przyjemność, jest tam dobra energia, fajni ludzie przychodzą, walczymy, bijemy się. A komercyjny dlatego, że no ja też muszę z czegoś żyć. No. Też muszę z czegoś żyć. Lubię, uwielbiam kontakt z ludźmi indywidualny, rozmowy, bo to jak na treningu, jak u psychologa. Można sobie wyprostować wiele spraw, wiele, wiele, wiele żyć i wiele charakterów.
Wiem coś o tym, wiem, wiem coś o tym, robię to, robię to również, więc.
Wiesz, wiesz coś o tym. No. A ja mam bogatą przeszłość w różnego rodzaju przygody, więc bardzo chętnie się dzielę i udzielam dobrych rad, mam nadzieję. No i tak do teraz działam. Też staram się organizować raz na jakiś czas, jeżeli pandemia pozwoli, te gale bokserskie powiązane razem z M M A, z Muay Thai, z kickboxingiem. I to za każdym razem jak się odnosiło niewielki sukces, wiadomo, że nie ogólnopolski, ale tutaj na poznańskim rynku wszystko się udaje. No i otworzyłem jeszcze razem z moją partnerką Samią catering dietetyczny, żeby to wszystko szło razem w parze, czyli sport, przygotowania, żywienie. Nazywa się Be The One Catering. Współpracuję razem z hotelem Merkury, gdzie są bardzo dobrzy kucharze, bardzo dobry sprzęt, porządne potrawy i, i z tym lecimy, rozwijamy tą, tą całą pasję do boksu, do jedzenia i do zdrowego trybu życia.
Dokładnie, super, jedziemy dalej. Jeszcze raz.
Mówisz, że, że ostro, ostro teraz działacie w branży sportowej, w branży...
Żywieniowym, cateringów, tak.
Dokładnie, super, super, super. A co z dziećmi, co z młodzieżą?
Młodzież ma tyle sportu, ile im rodzice dadzą, tak naprawdę, więc rodzice, dzieci wysyłajcie na boks, na sport, na spinaczkę, na zapasy, na sporty walki, na piłkę nożną, żeby tylko nie siedziały przed komputerami. To jest mój apel, bo przychodzi do mnie wiele dzie- dzieci, które nie potrafią nawet porządnie siedzieć. Siedzą tak, biegać. Na W F-ach nie, ich tego nie uczą, W F-y nie, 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 nie załatwią sprawy. Więc z,
W ogóle w ostatnich czasach, wiesz, przez tą całą pandemię, przez to wszystko, siedzą przez lekcje, mają online, no.
no pandemia, jest ten czas internetu, komputery, gry. To wszystko ja sam mam syna, ośmioletniego Felka, który też bardzo lubi gry, ale też bardzo lubi sport. Tylko ma ten sport dlatego, że jego cisnę. Chodzi na wspinaczkę, chodzi na... Na co chodzisz? Chodzi na tenisa, chodzi, przyjeżdża do mnie na boks, skacze na skakance, biega z nami. Organizowałem w tym roku obóz, jak tak na Mazurach też było sporo dzieci z rodzicami. Najlepszym sposobem właśnie też dobrego kontaktu i jest trening ojca z synem. Bardzo zbliża, bardzo mur, buruje, buduje, muruje i cementuje kontakt.
Tak jest. Jak jesteśmy przy tematach rodzinnych, bo jesteście bardzo, tak. bardzo wojowniczą rodziną, twój brat też boksuje. Co tam, co tam słychać u, u Michała?
Mojego brata bardzo dobrze, no, bo mm, był sparring partnerem Floyda Mayweathera, gdzie nikomu, <laughs> już chyba nikt więcej w Polsce, żaden z Polaków tego nie zrobi.
No, to nie jest mega, no.
Floyd Mayweather najlepszy z, z, z zawodnik na świecie. A teraz mój brat dalej czynnie uprawia sport, tylko teraz jest trenerem, otworzył klub w Zielonej Górze, do którego zapraszam i bardzo pozdrawiam mojego brata.
Pozdrawiamy.
Całuję go.
<laughs> Okej, jedziemy dalej. Moim dzisiejszym ekspertem był Krzysiu Chudecki. Wbijajcie na treningi do Akademii. Felek, chodź do nas.
Zapraszam. To mój syn Felek.
Przyszły mistrz świata w boksie.
Tak.
Subskrybujcie i wiecie, co macie robić. Pozdro.
Dziękuję bardzo, Łukasz, było mi niezmiernie miło.
To był za- zaszczyt.
Cieszę się.
Trzymajcie się.
Pozdrawiam.